W swoim królestwie. Ostatnie zdjęcie. Pani Justyno, okropnie zmęczona, chyba te 4 dni, jeszcze w czwartek widzieliśmy się w Lahti, teraz widzimy się tutaj. Logistycznie lubicie sobie dawać ciężkie wyzwania w Silvia Tielny.
<laughs> Lubimy, ale jakoś dajemy radę do tej pory. Bardzo Państwu serdecznie dziękuję, że Państwo przyjechali tutaj zobaczyć nas biegaczy. To było niesamowite doświadczenie biegać Bieg Piastów. Największy bieg w Polsce, w końcu udało mi się tu trafić. Tak, jestem bardzo zmęczona, nie będę ukrywać, ale 50 kilometrów to jest zawsze wyzwanie. 50, mam nadzieję, szybkich kilometrów. I w takim pięknym słońcu, słońce dobrze działa na opaleniznę, ale trochę mniej na szybkość nart, więc to wydłużyło wysiłek. Tym niemniej jestem bardzo, bardzo zadowolona, że tu przyjechałam.
Tyle lat w gościnie u Juliana Gozdowskiego. Jest jakiś moment na tej trasie, na tej 50, który panią zaskoczył jakoś dzisiaj, czy to jest już z pamięci?
Właśnie wbrew pozorom ja turystycznych tras w Jakuszycach tak dobrze nie znam, bo zawsze jak przyjeżdżałam, to jednak pan Julian starał się zrobić wszystko, żebym miała trasy wyczynowe zrobione, a to jest zupełnie inna część tras. I dlatego tak naprawdę znałam tylko 10 kilometrów <laughs> tej trasy. Wczoraj poznałam kolejne 20, a pierwsze 20 były dla mnie wielką niespodzianką.
Za panią Marcialonga, bieg Wazów, wiele innych biegów na świecie. Jak logistycznie bieg Piastów wypada na tle innych maratonów?
Startowałam w wielu, wielu maratonach, i tych mniejszych, i tych największych na świecie. I na pewno jesteśmy w czubie logistycznie, ponieważ uważam, że wszystko tutaj jest tak jak trzeba. Nie widziałam żadnych potknięć, więc jest naprawdę okej. Trasa jest bardzo wymagająca, ciekawa, przez to czyni rywalizację jeszcze bardziej ciekawszą, więc ja myślę, że jeśli tylko warunki pogodowe będą sprzyjały, to bieg będzie coraz bardziej popularny i coraz więcej ludzi będzie tu przyjeżdżało.
Teraz 2 dni w domu, potem Holmenkollen, 30, no i potem seria maratonów. Które dokładnie wybraliście?
Wszystkie maratony, które zaliczane są do Viessmann Ski Classic, czyli zaczniemy za 2 tygodnie w Birkebeiner, norweski, największy norweski maraton. Później jest Åre Maraton, czyli drugi pod względem wielkości szwedzki maraton, i później dwa nowe maratony, których nie chcę pomieszać nazwy, więc nie będę <laughs> mówić, ale też są w Skandynawii. Jeden w Norwegii, drugi w Finlandii, kończący 8 kwietnia.
Za rok o tej porze Justyna Kowalczyk będzie w...
Mam nadzieję, że tu, <laughs> ale to za rok.
Drodzy Państwo, Justyna! Justyna! A za chwilę ceremonia dekoracji. No to my teraz bardzo poprosimy.